Turystyka i kulinaria to główne tematy dwóch imprez, które w sobotę i w niedzielę odbywały się w Toruniu. Co jedli mieszkańcy naszego miasta w czasach Kopernika, jak gotuje prezydent Torunia albo gdzie pojechać na urlop. Tego dowiedzieli się uczestnicy targów turystycznych Wypoczynek i Toruńskiego Festiwalu Smaków.
Takich tłumów jak dzisiaj to dawno na targach chyba nie mieliście.
Rzeczywiście wyjątkowo odwiedzający dopisali. Bardzo się cieszymy z tego. Bardzo ciekawy temat. Mamy mnóstwo atrakcji, dlatego drzwi się nie zamykają.
Jest pani już w stanie podsumować, nie wiem, ile jest wystawców, ile osób przewinęło się przez targi?
Wystawców, tak, oczywiście mamy ponad 80, natomiast ile osób odwiedzających nie jesteśmy w stanie zliczyć w tej chwili.
No właśnie, to na pewno idzie dzisiaj w setki, gdyby zliczyć 2 dni, to pewnie i w tysiące.
Jest bardzo dużo osób.
Zdrowo, bo mnóstwo zdrowego jedzenia, no i też tak światowo, bo się pootwierały różne kierunki. Widziałem propozycje wypraw, nie wiem, no chociażby rejsów pełnomorskich. No to oferta bardzo bogata.
Zgadza się, staramy się przedstawić naszym gościom targowym ofertę na ciekawy, aktywny wypoczynek, jak również jest możliwość skosztowania potraw, produktów, które również można kosztować w miejscu docelowych wypraw. Także tutaj stworzyliśmy takie miejsce, zaczątek wakacji, można powiedzieć.
Próbowała już pani pasty ajwarowej albo śledzia w cebuli?
Śledzia w cebuli nie próbowałam, pasty próbowałam od 4 lat, od 4 edycji tutaj gości u nas na targach, jest pyszna, polecam.
W ramach części turystycznej przygotowano szereg atrakcji. Przewodnik toruński Marcin Łęcki przedstawił historię trzech toruńskich osiedli: Podgórza, Bydgoskiego Przedmieścia i Mokrego.
Pan jest chodzącym dowodem na to, że jeżeli swego nie znacie, a cudze chwalicie, to warto pana zatrudnić i zobaczyć Toruń z zupełnie innej perspektywy.
No oczywiście, no, trzeba poznać swoje miasto. Często się spotykam z osobami, które są z Torunia i nie znają własnych kątów. A ja po prostu proponuję taką możliwość po prostu pochodzenia ze mną dla rodzin, dla znajomych, dla gości, którzy no, przyjeżdżają, odwiedzają, tak, no, wiadomo, zbliżają się święta, jakieś majówki, więc ta turystyka rodzinna no, zaczyna wtedy kwitnąć i można rzeczywiście skontaktować się z moją skromną osobą i po prostu zabieram wtedy taką rodzinkę na spacer,
No właśnie, jak wygląda taki spacer? Co pan pokazuje? Czy to są takie typowe miejsca, które odwiedzają, nie wiem, wycieczki szkolne, czy przeciwnie, stara się pan dotrzeć w miejsca, no, nieznane?
Wszystko tak naprawdę zależy od zapotrzebowania, tak? No bo wiadomo, można pokazać oczywiście podstawy, pewien standard, tak? No ale, że tak powiem, jestem w stanie też i po takich miejscach niestandardowych, powiedzmy sobie gdzieś dalej, obok Starówki coś pokazać, zaprowadzić. Z drugiej strony idąc przewodnikiem, dowiadujemy się rzeczy, które nie wszystko jest napisane tak naprawdę. Nie wszystko znajdziemy w internecie, nie wszystko znajdziemy w przewodnikach o Toruniu, bo to jest okrojona forma, to wiadomo, nie może mieć za dużo stron. No a osoba, która mówi, no to wtedy wyciąga te smaczki, że tak powiem, toruńskie, jakieś ciekawostki, anegdotki. No i nie trzeba czytać, nie trzeba kupować, tak? Można zdać się na słowo, no po prostu, że tak powiem, mówione słowo, tak?
W tym stroju pan oprowadza?
Staram się oczywiście, mam wersję, że tak powiem, mieszczańską, to jest akurat mieszczańska wersja. Jeszcze do dyspozycji mam drugą, krzyżacką, czyli taką, no wiadomo, no krzyżacy założyli Toruń oczywiście, tak? Więc jest wersja krzyżacka. No ale oczywiście no, staram się, dlaczego się staram, no bo nie zawsze warunki pogodowe będą na to jednak pozwalały, no ale wiemy, no pada deszcz, to i rodziny nie wyjdą na spacer, więc tak naprawdę będzie piękne słońce, można oczywiście spotkać mnie w stroju.
Jest rynek na tego typu usługi? Rzeczywiście torunianie, nie wiem, chcą pokazywać swoim znajomym czy rodzinom, które przyjechały spoza Torunia, swoje miasto z zupełnie innej perspektywy, z pana perspektywy?
Wie pan co, powiem tak, gdyby nie było zapotrzebowania, to by mnie tutaj nie było. Po prostu widzę to, obserwuję od jakiegoś czasu, po prostu poprzez, czy spacerując nawet po mieście, tak, widzę po prostu, jak ta sytuacja wygląda, też po prostu poprzez swoją no, pracę zawodową jeszcze, tak, więc tutaj widzę, że torunianie przychodzą, przyprowadzają, pokazują. Różnie jest z tym oprowadzaniem, muszę powiedzieć, bo czasami słyszę różne takie, dochodzą mi informacje, które się nie do końca zgadzają, tak, no ale no co zrobić, no.
Zawód jest chyba uwolniony, tak? Od jakiegoś czasu.
No jest uwolniony oczywiście, każdy może, no ale to jest...
Warto zdać się na profesjonalistę jednak.
Właśnie, no jednak gwarancja licencji, że tak powiem, która już tak naprawdę no może nie ma wielkiego znaczenia, ale z drugiej strony ona daje podstawę, że człowiek, który ma licencję, przeszedł kurs, został odpowiednio przygotowany, posiada odpowiednią wiedzę i też odpowiedni warsztat. I więc ta licencja jednak jest pewnym takim, myślę, koronnym ciągle argumentem, jeśli chodzi o sprawy przewodnickie. No bo nie każdy z ulicy że tak powiem, będzie tak wspaniały, tak? Nie mówię, że nie, tak? Bo są różni ludzie, no ale wiadomo, licencja daje gwarancję.
Oczywiście nie zabrakło nieodłącznego elementu targów turystycznych, czyli stoisk, na których oferty pokazały biura podróży, sanatoria, gospodarstwa agroturystyczne, ośrodki spa i organizatorzy wyjazdów dla dzieci i młodzieży.
Zapraszamy do Grudziądza!
Mega Park, Południowa nad Jeziorem Rudnickim.
Mega Park Kansas City! Bo jak nie, to spotkacie coś złego. Uciekamy Lucky Luke'owi, a on nas goni.
Jestem najdłużej panującą burmistrz, bo już przechodzę piątą kadencję, także myślę, że jeszcze troszeczkę popracujemy razem.
Jak to się stało, że Dziki Zachód powstał pod Grudziądzem?
A jakbym panu powiedziała, to pan by nie uwierzył. Miałam taki sen z mężem, że mamy w Grudziądzu, mieliśmy ziemię i przyśniło nam się, że mamy w Grudziądzu miasteczko westernowe i tak pomalutku, drobnymi kroczkami stworzyliśmy megapark.
To jest jakaś fascynacja filmowa, nie wiem, westernowa. Oglądaliście państwo te filmy z Dzikiego Zachodu i tak chwyciło?
Oczywiście oglądaliśmy filmy z Dzikiego Zachodu, ale mąż jest pasjonatą w ogóle Ameryki i takim twórcą to głównie jest małżonek.
No rozumiem. Proszę powiedzieć, co oferujecie, jak przyjadą dzieciaki, co ciekawego możecie im zaproponować?
Proszę pana, mamy największe miasteczko westernowe w Polsce, istniejące już 17 lat. Codziennie od godziny 11 jest 5 pokazów. Jest park dinozaurów, dinozaury ruchome, świat baśni, bajek i legend, safari, świat morskich stworzeń, kraina Asterixa Obelixa, Flintstonowie, zoo. No i w tym roku dla tych najmłodszych zrobiliśmy mini miasteczko westernowe, gdzie mogą biegać, skakać po dachach, strzelać.
Ale to co, może być jakiś napad na dyliżans się zdarzyć, coś takiego?
A oczywiście my wszystkich napadamy, zapraszamy serdecznie.
Czyli co, trzeba przyjechać i zobaczyć.
Trzeba przyjechać, odziać długie buty i zapraszamy.
Dzień dobry, przyjechaliśmy z województwa pomorskiego, a konkretnie jesteśmy z gminy Stężyca. To jest koło Wieżycy, może tak bardziej, koło Szymbarka. Prezentujemy, przedstawiamy, jesteśmy przedstawicielami gospodarstw agroturystycznych, które działają na naszym terenie. Reprezentujemy Kaszuby po prostu, no i całe województwo pomorskie. I zostaliśmy przepięknie wczoraj uhonorowani, bo dostaliśmy Grand Prix targów tutejszych wczoraj za naszą prezentację stoiska. No i
No właśnie, bo mnóstwo różnych specjałów, przede wszystkim kulinarnych.
tak, przyjechaliśmy
Co panie przywiozłyście?
z naszymi produktami tradycyjnymi, które są zarejestrowane na liście produktów tradycyjnych województwa pomorskiego. Więc tak, wczoraj mieliśmy inne potrawy. Wczoraj była zupa rybna, kaszubska zupa rybna i był mus truskawkowy, który dostał perłę w 2005 roku z naszej truskawki kaszubskiej. Następnie dzisiaj mamy śledzia, herringa, opiekanego z cebulą w zalewie octowej, chleb ze smalcem, kiszkę kaszubską. Co jeszcze mamy?
Aha, pączki na ziemniakach wczoraj były.
Przygrywa też kapela, to jest tradycyjna kapela z waszych stron?
Tak, to jest kapela z naszych stron, także w okrojonym składzie, bo nie mogła przyjechać w większym, ale przygrywa nam, jest nam bardzo miło i też bardzo mile odwiedzający zatrzymują się, pytają. I o to nam chodziło.
Podsumowując, dlaczego warto przyjechać do was, na przykład na wakacje?
Proszę pana, mamy wszystko, mamy wszystko. My mamy góry, lasy, mamy pięknie, krajobraz piękny, czyste powietrze i mamy też morze, także po prostu mamy wszystko.
Jestem jednym z uczestników etapów rejsów Oceanu Przygody.
No właśnie, super oferta, rejsy pełnomorskie w sumie dla każdego, tak?
Tak.
Ktoś, kto nie ma doświadczenia w żeglarstwie, też może się wybrać.
Oczywiście. Są to rejsy organizowane specjalnie dla osób, które chcą przeżyć przygodę swojego życia. Zawsze o tym marzyły i nie tylko. Chcą się sprawdzić, odseparować od takiej natłaczającej cywilizacji, gdzie na morzu nie ma sygnału, internetu i można spokojnie odetchnąć i odpocząć.
No ale to też taka sielanka, cisza i spokój nie jest. Różnie bywa na wodzie, prawda?
Oczywiście jest to siła natury i bywają chwile takie sztormowe.
Z adrenaliną.
No, odrobinkę oczywiście dla osób, które nie są do tego przyzwyczajone, ale zawsze są osoby, które pilnują całej sytuacji, żeby nic się nie stało.
Jakie kierunki oferujecie, gdzie pływać?
W poprzednich sezonach płynęliśmy przez wody śródlądowe rosyjskie. W tej chwili już wiadomo, nie jest to takie łatwe. I w tym sezonie udajemy się z Polski, gdzie łódka zimuje, W kierunku Islandii. Tam robimy kółko dookoła Islandii, przyłączając się do Tall Ship Races, regat największych żaglowców świata. I potrwa to kilka miesięcy i wracamy do Polski na zimę.
Nie zabrakło też stoisk miast i regionów.
Pani Marto, tak się zastanawiam, co przeciętny torunianin albo mieszkaniec Kujawsko-Pomorskiego wie o Kaliszu. Tak się zastanawiam, zastanawiam i myślę, nic.
Nie, to nie jest prawda, ponieważ torunianie wiedzą, że Kalisz jest najstarszym miastem w Polsce. Dużo osób kojarzy fabrykę pianin i fortepianów Calisia, no, która niestety w tym momencie już nie produkuje u nas w Polsce, ale w samym Kaliszu są zakłady, które produkują nadal pianina i fortepiany albo naprawiają. Wiedzą też niektórzy torunianie, że Kalisz jest najstarszym miastem w Polsce. Może ma najstarszą metrykę pisaną. Może nie jest miastem typowo, ale już w II wieku Ptolemeusz zaznaczył na mapie Kalisję.
No zatem miasto z ciekawą historią, ale wy przyjechaliście tutaj z ofertą Kalisz na weekend, czyli co, taki krótki wypad na 2 dni i co, mnóstwo atrakcji.
Tak, w czasie Kalisza na weekend można zobaczyć panoramę miasta z wieży ratuszowej. Można przepłynąć się łodzią Świętego Wojciecha po Prośnie i o 13 mamy tutaj konkurs właśnie na targach, gdzie można wygrać bilety na taki rejs z taką łodzią. Można przejechać się zabytkowym autobusem SAN z przewodnikiem turystycznym, który opowiada o mieście, ale także mamy takie wybrane weekendy, gdzie na przykład 5 lipca będzie do nas jechał pociąg, specjalny pociąg z Poznania, będzie to pociąg z parowozowni w Wolsztynie. Czyli parowóz przyjedzie do Kalisza 5 lipca, zapraszamy wszystkich chętnych. Można właśnie z Poznania do Kalisza i z powrotem do Poznania. I tak w Kaliszu będzie 6 godzin takiej przerwy, zwiedzanie miasta z przewodnikami, zabytki, wszystkie, całe miasto takie w pigułce, bym powiedziała.
Podsumowując, dlaczego warto wybrać się do Kalisza nie tylko na weekend?
Kalisz jest, my mamy takie hasło promocyjne, młody duchem najstarsze miasto w Polsce. Czyli i młodzi ludzie, i uczelnie, plus właśnie ta najstarszość, czyli te zabytki, początki państwa polskiego, także zapraszamy do Kalisza.
Plaża, słońce, morze.
Macie jakieś atrakcje takie, o których torunianie nie wiedzą, a chcielibyście je pokazać tutaj specjalnie na targach?
Myślę, że tak. Wszyscy Ustkę kojarzą z morzem, plażą, ale to nie jest to. Mamy ogrom szlaków rowerowych, pieszych, mamy drugą w Europie kładkę, mamy połączenie mola wschodniego z zachodnim, czyli tak naprawdę spacerować jak wyjdzie się rano, to wieczorem się nie wróci, bo można do trzeciego mola wojskowego. Mamy bunkry odrestaurowane. Także jest woda i przygoda, tak? Jak mówimy o wodzie, to bardzo popularne stały się rejsy wędkarskie dla tych, co łapią i dla tych, co nie łapią. To są dobowe z wyżywieniem, z noclegiem, także Ustka się robi wypoczynkiem i dla aktywnych, i dla tych, którzy chcą odpocząć. Duża plaża, oczywiście piaszczysta, ale też bardzo dużo terenów właśnie do zwiedzania. Mamy Swołowo, mamy, zaraz do kolegi przejdę, mamy Runowo, także można z Ustki zrobić sobie jednodniowy wypad. A przede wszystkim, co Torunianie na pewno wiedzą, macie do nas fajny dojazd, macie do nas niedaleko i każdy ma problem z czasem, więc na taki weekend do Ustki nad morze to macie prościutką, fajną trasę do nas i warto po prostu przyjechać, tak jak my do was z chęcią przyjeżdżamy od 5 lat, <laughs> bo po prostu uwielbiamy Toruń i Toruniany, którzy od tego czasu, kiedy przyjeżdżamy, naprawdę przyjeżdżają, bo nam o tym mówią, bo przychodzą i mówią, widzieliśmy się, widzieliśmy, byliśmy i przyjechaliśmy i podchodzą tutaj, byliśmy, tak? Byliśmy, w zeszłym roku was widzieliśmy i przyjechaliśmy, także tego, co może jeszcze nie wszyscy Torunianie wiedzą, że układa nam się świetnie współpraca między Toruniem a Ustką.
Coś pan doda?
Ja dodam tylko jedno, jako nie mieszkaniec Ustki, a jako członek lotu usteckiego, ja mam miejscowości, reprezentuję miejscowość i obiekt, który jest oddalony jednak troszkę, bo ponad 40 km, to jest to miejscowość Runowo, gdzie prowadzę ośrodek kolonijny, gdzie mamy stadninę koni i różne inne atrakcje. I powiem, że takie targi i taki kontakt właśnie z Toruniem jest bardzo ciekawym doświadczeniem przede wszystkim z punktu widzenia targowego, ale nie tylko. Też z chęcią zapraszam do nas, do Runowa, do miejscowości nietypowej, bo łączącej trzy powiaty i łączącej różnego typu atrakcje dla dzieci i dla dorosłych. Więc warto czasem wyjechać z jednej miejscowości przepięknej jak Toruń, odwiedzić morze, ale też warto zobaczyć okolice i chociażby pojeździć konno, na co zapraszam serdecznie do Runowa.
No właśnie, te jazdy konne mnie zainteresowały. To jest możliwe, taki blady świt, pogalopować sobie koniem po brzegu morza? Czy to nie w Polsce?
Wie pan co, jest to możliwe, tylko trzeba wiedzieć, w jakiej stadninie, trzeba wiedzieć, gdzie to zrobić, a wszyscy wiemy przede wszystkim, że wolność, koń to zawsze się kojarzy nam z wolnością, z wyzwaniami, z wielkimi przestrzeniami i to wtedy też można to zrobić.
Jak zawsze spore zainteresowanie budziła oferta wypoczynku zdrowotno upiększającego.
Panie Pawle, tutaj jakąś ciekawostkę pan przywiózł. Co to jest? Kawior?
To jest nasza połczyńska borowina, jedna z najlepszych na zachodzie, jest u nas wydobywana. Drugie źródło jest w Kołobrzegu. My mamy swoją, bazujemy na naszej. Jest to idealne, rozgrzewające, działa rozgrzewająco na stawy, na kręgosłup. Po zagrzaniu do 41 stopni okładamy, tak jak widać tam za mną na wolczerze, głównie na stawy kręgosłupa. Rozgrzewa, oddaje swoje minerały i to wtedy zostawiamy na pacjencie, tego się nie spłukuje. Tak? To jest naturalne dobro, które jeszcze Niemcy za czasów tam panowania u nas na naszych terenach odkryli też razem z solanką, które też mamy własne źródło wody solankowej.
Hasło przewodnie kolejnej imprezy, drugiej edycji Festiwalu Smaków brzmiało Kuchnia Kopernikańska, czyli jak jadł Mikołaj Kopernik. Sekrety jadłospisu Krzyżaków odkrył szef kuchni w restauracji zamkowej w Malborku. W arkana wyrobu pierników wprowadzili fachowcy z Muzeum Okręgowego.
Pani Anno, jeżeli Toruń, no to piernik, to taki symbol Torunia od wieków. W Toruniu rzeczywiście są miejsca, gdzie można sobie piernik wypiec własnoręcznie, prawda?
To prawda. W naszym muzeum zajmujemy się historią piernika z tego względu, że w naszej kolekcji jest prawie 300 zabytkowych form piernikarskich. Najstarsze są datowane na koniec XVII wieku. Największe z nich mają około metra wysokości i to właśnie sprawia, że czujemy się w specjalny sposób uprawnieni do tego, żeby opowiadać o historii toruńskiego piernika. Wspomaga nas fabryka cukiernicza Kopernik, z którą od 2006 roku współpracujemy przy wystawie Świat toruńskiego piernika w domu Mikołaja Kopernika.
No ale recepturę zdradzacie, tą odwieczną, podobno taką skrywaną?
Ta najstarsza receptura jest znana, mimo że jest może nie z czasów średniowiecza, tak jak wiemy, że pierniki wypiekano już pod koniec XIV wieku w Toruniu, to receptura jest dopiero właśnie z wieku XVIII. Niemniej jednak mamy tam wymienione najważniejsze składniki ciasta piernikowego. Mąkę, miód i przepiękne przyprawy, przepięknie pachnące przyprawy korzenne, Takie jak anyż, gałka muszkatołowa, imbir, to wszystko, co sprawia, że piernik ma charakter i przepięknie pachnie.
Czasami o zespołach sportowych toruńskich mówi się twarde pierniki, między innymi o koszykarzach, ale te wasze chyba twarde nie są.
Znaczy faktycznie pierniki, które przedstawiają konkretne wizerunki, takie jak na przykład tutaj kształt karocy, herbu Torunia, czy naszej słynnej Katarzynki, to są pierniki tak zwane historyczne, dekoracyjne, ozdobne i one są twarde z tego względu, że nie dodajemy do nich środka spulchniającego i dlatego one zachowują przepiękny kształt. Natomiast określenie, że piernik jest twardy właśnie, też jest takim jakby pozytywnym, prawda, przykładem na to, że tą trwałość piernik ma, taką, że nawet używano ich jako takich sucharów wojskowych, możemy powiedzieć.
Tutaj mamy takie obrazki, ludzie własnoręcznie wyrabiają swoje pierniki. Ile to wszystko trwa, bo to wygląda momentalnie.
Faktycznie tutaj goście odwiedzający nasze stoisko, ale też odwiedzający nasze muzeum, wypiekają z ciasta cukierniczą Kopernik, przygotowują właśnie takie pierniki dekoracyjne, historyczne o dawnych kształtach. Tu używamy kopii form drewnianych, które oryginały możemy zobaczyć w muzeum, ale też wziąć udział tam w warsztatach. Również częstujemy piernikami wszystkich chętnych, głodnych i ciekawych. Zapraszamy właśnie do spróbowania toruńskich pierników, a od przyszłego roku zapraszamy również do Muzeum Toruńskiego Piernika, które będzie otwarte w dawnej fabryce, w pierwszej fabryce właśnie pierników jeszcze Gustawa Weisego przy ulicy Strumykowej.
Przygotowano konkursy, licytacje, warsztaty gotowania i degustacje. Wystarczyło udać się na jedno ze stoisk z przysmakami kuchni regionalnych. Tam można było przebierać w różnych smakołykach. Hitem imprezy był kajmak.
Kajmak, regionalny produkt, dlaczego taki fajny?
No przede wszystkim dlatego, że to jest taki smak dzieciństwa. Każdy go zna, każdy nawet jak nie wie, co to jest kajmak, to jak posmakuje, mówi, a ja to znam, kiedyś tego smakowałem. To najkrócej mówiąc, to jest taka masa krówkowa, karmel.
I co, nie Nutella, nie kremy czekoladowo-nugatowe, a swojski kajmak.
No przede wszystkim ten kajmak jest tradycyjny, jest wytwarzany z naturalnych produktów, nie ma żadnych konserwantów dodawanych. Także jest to taka zdrowsza alternatywa dla Nutelli i innych kremów.
Co można z tego zrobić? Jakie konkretne, nie wiem, potrawy czy dodatki?
No najbardziej popularne chyba są babeczki kajmakowe. Polecamy także mazurki kajmakowe, a też można po prostu do chleba użyć, czy do przełożenia naleśników.
Wiem, że wcześniej opowiadał pan tutaj o doskonałych nalewkach wykonanych z kajmaku, to prawda?
Tak, to jest przepis dla dorosłych. Wystarczy zmieszać taki kajmak z trochę odrobiną alkoholu. Może być to wódka, może to być whisky, może to być koniak.
Jaki jest efekt?
Otrzymujemy coś podobnego do Baileysa, takiego alkoholu właśnie bardzo mlecznego, słodkiego.
Nie zabrakło swojskich wędlin, smalcu, serów, miodów, nalewek czy specjałów kuchni bałkańskiej.
Bałkańskie smaki dzisiaj przyjechały do Torunia. Co przywieźliście?
Przywieźliśmy głównie przetwory zrobione z warzyw. W Bułgarii króluje papryka, bakłażan, pomidor. Z takich składników robi się takie wspaniałe sosy. Nazywa się to lutenica. Są to pasty zrobione z pieczonej, grillowanej papryki, którą się opieka na grillach. Następnie dodaje się bakłażana, pomidora i piecze w garkach takie pasty. Używa się do smarowania na chleb albo jako dipy do potraw. Wspaniały dodatek przy grillowaniu. Mamy jeszcze grillowane bakłażany, przetwory z bakłażana, gotowe w słoiczkach, tak jak widać, które wystarczy tylko na przykład podgrzać, podać z ryżem, z makaronem. Mamy bułgarski oryginalny ser, sirene, to są sery takie pełnotłuste, zbite, moczone w solankach, trochę przypomina serfeta. Oprócz tego przyprawy, zioła, czyli cały przekrój kuchni bułgarskiej, która właśnie słynie głównie z warzywnych przetworów.
Żeby zafundować sobie taki bałkański smak na talerzu, o czym trzeba pamiętać, nie wiem, są jakieś zasady takie, żeby no rzeczywiście smakowało to tak jak, nie wiem, przymierzając w Bułgarii?
Naprawdę to są wspaniałe rzeczy i nie trzeba nic więcej, tylko wyłożyć słoiczek na talerzyk i łyżeczką jeść. <laughs>
Pytam bardziej o to, czym się różni kuchnia bałkańska od tej polskiej, no bo to są zupełnie inne światy kulinarne.
Nie, bardzo zbliżone. Kuchnia polska jest, powiem tak, oferta naszych produktów z Bułgarii bardzo smakuje Polakom. To świadczy o tym, że te nasze gusta kulinarne są bardzo zbliżone. Papryki u nas się jada już od bardzo dawna, chociaż pierwsze pewnie przyjeżdżały za czasu PRL-u <laughs> właśnie z Bułgarii. <laughs> Z tym, że te bułgarskie są naprawdę wyhodowane na wspaniałym słońcu, na super warunkach. I Bułgarzy lubią te rzeczy grillować, czyli pieką je na grillu, ściągają skórkę i ta papryka jest naprawdę rewelacyjna, jest naprawdę bardzo smaczna. Jest to syrop zrobiony z pędów sosny piniowej. Syrop piniowy. Na wiosnę sosna puszcza zielone końcóweczki, te, które odrastają, to się zrywa i zasypuje cukrem. To jest
Jakie zastosowanie, co wiem, do herbaty?
taki babciowy, pradziadkowy sposób na przeziębienie. Powstaje z tego syrop, który podaje się tak jak miód. Można i na kanapkę z serem, można polać tym naleśniki czy gofra, można dać to do herbatki, ale najskuteczniejsze jest, jeśli łyżeczką się podaje tak jak syropek. Bardzo słodki, fajny syrop, bardzo lubią to dzieci, co jest właśnie wskazane właśnie przy bólu gardła, kaszelku i tym podobnych schorzeniach.
Podczas dwudniowych targów imprezę odwiedziło kilka tysięcy zwiedzających.